Wydaje mi się, że to było takim momentem zapalnym, jak już nasi znajomi zaczynali myśleć o pracy, gdzieś tam nie potrafili do końca jej znaleźć, nie rozumieli tego, no i dodatkowo nie potrafili do końca się przygotować do sesji egzaminacyjnej i tutaj też dużo było inicjatyw, żeby po prostu nauczyć, jak się uczyć. U bliskiej naszej koleżanki zauważyłyśmy ten problem, gdzieś tam była bardzo zdemotywowana, no i stwierdziłam, że kurczę, w sumie, a czemu nie zapytać rekruterów, dlaczego jej nie przyjmują? Że w sumie może napiszemy jako studenci, że hej, chcielibyśmy zrozumieć, jakie w ogóle macie wymagania. I zaczęliśmy to totalnie niezależnie, nie byliśmy w żadnym kole ani niczym takim. Po prostu po tym właśnie, po tej serii takich zajęć dla studentów, które prowadziłam, to się bardzo poniosło w naszym roczniku i właśnie w ten sposób Martyna się też o tym dowiedziała i jak gdzieś tam zaczynałam mówić, rozpuszczać gdzieś tam nici o tej kolejnej inicjatywie, to po prostu się zapytała, czy nie dołączyć i zaczęłyśmy to po prostu totalnie niezależnie.
Mnie to na przykład zainspirowało, że hej, w sumie mogę kierować swoją energię też w pomoc innym, nie? Także tutaj po prostu takie, to było też dla mnie takie inspirujące i potem też z drugiej strony, tak jak właśnie nasi znajomi nie rozumieli tego rynku, jak to się wszystko łączy, uczelnia, praca, no to my też byliśmy na tej samej sytuacji, nie? Wszyscy w tej samej łódce, więc tutaj pomoc naszym rówieśnikom wtedy też znaczyła pomoc po prostu sobie też.
Tak.